Cześć, tu Uroš, dzisiaj dzień ze mną.
Cześć, tu Jorge, podróż ze mną.
Zobacz, jak nerwowi wszyscy teraz. No tak, było takie trochę zamieszania mieliśmy. E, teraz czekamy na, na Wylot i, i mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku do, do Turcji, do Antalii.
Cześć.
Cześć, Bartek.
Jak tam?
A, dobrze, ale nie ma czasu latać. <laughs>
Nie, wszystko w porządku było. No, tylko korki duże na, na, na drogi i teraz tutaj korki, także mam nadzieję, że wszyscy, wszyscy zdążyją do, do samolotu.
A jak nie zdążą, to tak polecisz?
No ja idę sam, nie? Ja muszę trenować. <laughs>
Mamy czas.
No, no, no.
Mamy.
A, spokojnie, spokojnie.
Zmęczony jesteś? Nie.
No, nie, nie, nie.
Co robiłeś?
Eee, E, wczoraj?
Teraz? Dzisiaj.
A, dzisiaj. E, bas.
Mhm.
E, trzy godziny bas.
Mhm.
I teraz e, czekamy tutaj.
Rok temu o tej porze byłeś, e, przeleciałeś z Portugalii, z prezentacji.
No, no.
W tym roku nie ma kadry?
E, nie, w tym, w tym czasu nie, no. Jest e, trochę później, także teraz e, mogę normalnie z drużyną i e, mam nadzieję, że będzie, będzie lepiej, lepiej, lepszy lód e, niż, niż był rok temu.
Co dzisiaj jadłeś przed podróżą? Coś takiego ciężkiego?
Nic, głodny jestem jak... E, bardzo.
Nie, nie. Teraz na serio.
<laughs> No serio ci powiem.
Co jadłeś? Nic nie jadłeś?
No tak, ten by śniadanie było, ale to trochę.
Wolisz na pusty żołądek lecieć?
No, tak, jestem, wiesz, kiedy lecimy, jestem nerwowy zawsze i nie lubię za bardzo jeść.
Żeby nie było potem przygód. Aha. A wodę, kawę piłeś?
Nie, nic, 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 nic.
Okej.
Zero. Trochę wody, no ale, ale mało.
Cały dzień, cały dzień.
Także kiedy, kiedy lecimy do Turcji, tam będzie, tam będzie kolacja dzisiaj.
Jedzenie. Co jadłeś?
Jadłeś?
Rano co jadłeś? ¿Qué has comido?
Ah, Eh, no, ¿qué he comido,
Huevos, huevos.
Jajka.
tío?
Los huevos.
I?
Jajko, el leko i nie wiem.
Przed podróżą dużo jesz?
No, nie dużo, nie dużo.
A, a jeśli chodzi o gimnastykę jakoś, bolą cię mięśnie? Coś robiłeś sportowo?
Nie.
Czy nie?
Nie, nic. Nic.
Czy nie będzie cię nic bolało podróży? Bo
Nie, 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 jestem, jestem okej z tym, no, nie mam problemu.
jakaś kompensacja wieczorem będzie, nie wiem, jakieś ćwiczenia?
Dobrze, masaż dostanę od Jorgeta, ale to, to, to później.
Nie. Prawdziwy profesor.
<laughs>
Jutro...
Urosz powiedział, że będzie masaż od ciebie.
A, masaż? Jutro?
Tak, że ty masaż dzisiaj.
<laughs> No.
Urosz.
Masaż, eh, Uros masaż mi. <laughs>
Dobra. Mhm. To są?
Specjalne skarpetki.
Na?
O Boże.
Tak, widziałeś Jorge?
Piłkarskie.
Co ty myślisz o tych skarpetkach?
No, nie lubię.
Jak nie lubisz?
O, cześć!
Jak lot?
Katastrofa, katastrofa.
We made it.
Dlaczego?
Nie, solidnie, no.
Solidnie.
Tak.
Nie było tragicznie.
E,
Bumpy, how do you say bumpy?
bumpy? Taki, e, jakiś...
Ale mało to był. Skaczący taki.
Skaczący, mało, no.
Ale mało.
But you have to be, because Uros doesn't really like airplanes, so.
On nie lubi, nie?
Yeah.
But he's, he's, he's made it.
But we made it and uh, jesteśmy zadowoleni, no.
Zrobiłeś to.
Ale zmęczony trochę, ale dobrze.
Ale.
Teraz tutaj i teraz do hotelu, do dzieci.
Jorge Felix doing now.
What he's doing now?
Yeah.
I have no idea.
What?
I have no idea.
What do you think?
Maybe, maybe sleeping. No. Maybe, maybe Felix is, is playing in iPad.
Okay.
And
Jorge, co robiłeś w samolocie?
Samoloty, eh, spać i czytaj książka, książka.
Co robiłeś? Spał, on powiedział, że spał.
Uros maybe, maybe watching some movie.
Co robiłem? E, po, e, oglądałem movie.
Dobrze, masz punkt.
Filmy tylko. Ja zawsze filmy to, to na, szybko.
Jakie filmy?
U, e, unbelievable. Ten, który wiesz, jest ten tsunami.
Tak?
I tak rodzina przeżyje to wszystko i super, super.
Fajny? Polecasz? A jaki był koniec?
Tak, płakałem trochę, trochę.
Jak się skończył?
Wszyscy, wszyscy razem były na końcu, no.
Spoiler.
No.
Eh, teraz zmęczony i teraz jestem głodny. Eh, nie, tylko dwa sandwich, kanapka.
Tylko co?
Dwa kanapka.
Dwa dni bez treningu.
No tak, ale jesteśmy dobrze przygotowani, także nie będzie jutro trochę, trochę potrenujemy.
Zawsze tak mówisz.
No, jesteśmy dobrze przygotowani, nie ma co. To też widać na boisku, nie?
Tak?
Spałem tak od, nie wiem, siedem godzin.
Normalnie, bez, tak, bez stresu, bez nerwów.
Normalnie, no. Bez stresu, no. Tylko stres jest teraz na lotnisku, no to jest stres zawsze.
A największy przy starcie czy przy lądowaniu?
Przy, no, przy, no, jak, jak jesteśmy moving cały czas, to jest, to jest stres.
Przy locie, jak są te turbulencje. Tak. Jak się ruszamy. A boisz się?
Czego godzina?
Tienes miedo? Boisz się?
No, nie, nie, nie.
Nie ma problemu.
A, no nie ma problemu.
Jak z spaniem w ogóle dostaliście normalne w pokoje w końcu, tak?
Aha. No tak, byliśmy, ja byłem sam w pokoju, no także nie, nie potrzebowałem spać z, z Jorge, nie.
Normalne łóżko.
No zaczynamy, zobacz, zobacz pokój.
Tak, a to jest łóżko małżeńskie.
Tu, tak, tak, to by, to tak razem będziemy się, tak,
Tylko, tylko jeden.
<laughs>
tak będziemy się trzymać dzisiaj, wiesz? <laughs>
Tina, Tina, przepraszam. Teraz.
Tak, ale nie ma co, nie, nie ma co.
Tina nie problem, Tina nie problem, twoja dziewczyna też nie problem.
<laughs> Ale jesteśmy zadowoleni, że będziemy tam trenować na, na normalnym boisku wszystko, także to jest ważne.
W moim boisku. A ty podróż zmęczony jesteś, czy nie?
A, no, tylko trochę, ale... Ja chcę iść do Turcji, dobry hotel, dobre jedzenie, dobre wojsko, dobra pogoda.
Aha. Dobre boisko. I dobre boisko.
Ja i Jorge robimy gimnastykę później.
Jutro zmęczony, jutro zmęczony.
W Niemczech kiedyś byłeś? W Niemczech, w Deutschland.
Co jeszcze raz? Tak, tak, byłem no, kilka razy.
Gdzie?
Byłem w Berlinie, byłem e, w Dortmund, e, kilka, no, kilka miast.
Bardziej wakacje czy tak jakieś?
Wakacje, wakacje.
Paweł Czado.
Dzień dobry. Będziemy relacjonować, jak wyglądają przygotowania Piasta do rundy rewanżowej.
Pełni mocy, tak? Czego się spodziewamy tutaj?
Spodziewamy się ciekawych meczów. Yy, przede wszystkim właśnie tego.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tam? Jestem e, Uroš.
Okej, a ty?
Jestem Jorge Felix.
Tak, znamy was. Mieszkacie razem. Rozpakowujemy się, tak?
Teraz tak.
Dużo macie rzeczy?
No, dużo. Torba, moja torba.
I ile ona waży?
Ile?
Ile kilogramów?
Eh, osiemnaście.
Po co ci takie eleganckie buty?
O, wol,
Mm, gdzie jedziesz?
Dlaczego?
wol, wolne dni chyba.
O.
<laughs>
No miasto!
Czekaj, co, co, nie? O, ja myślę, że ma jakie plany, ja nie wiem, nie wiem co.
<laughs> Jaki plan masz? Dyskoteka, nie masz, nie, nie może dyskoteka.
No, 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 no. Tylko, tylko.
Spacer.
Es fácil.
O. A, dżinsy. O.
Tutaj.
Ty, no elegancko.
No, elegancko, normal, no.
Brate, jaki spacer będziesz robił ty? Zobacz, a ja?
A ty? Co masz?
A ja sportowo tylko, wszystko sport.
Ty przejechałeś się na sportowy.
Ja, ja będę, ja będę w hotelu cały czas.
Rozumiem. Ty przejechałeś się na sport, a Jorge sport i rekreacja.
A Jorge nie wiem, co tu przyłożył na, na, na wakacje.
Ja teraz latać <laughs> do
A, on, lat, on będzie latał do, do domu.
Tak.
Nie, sportowe, no tak, tutaj mam jeszcze kilka butów.
Okej. A wziąłeś jakieś takie cywilne, nie?
Nie, dlaczego? Mamy ty, ty.
No na wolny dzień.
Nie, wolny dzień, jestem w tym Piast Gliwice całe życie i to jest to.
Okej. Buty? Ile par?
Teraz musimy. Eee, no, popatrz, tutaj mam...
O ludzie.
E...
Już widzę cztery.
No, tak, i jeszcze mam buty.
Pięć. Pięć par. Ale ty wziąłeś też takie używane, takie do tego, żeby... Te wygodne, nie?
No, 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 nie, to są używane, no. Wiesz co, jak mam pierwszy dzień od razu te nowe, to to, to na halę.
A jakieś nowe? A to na halę, tak?
To, to dostanę ten, e, jak się nazywa to, jak masz, e, jak nowe buty?
Yy, odciski, odciski.
Odciski, odciski, no, no, no.
A nie, lepiej nie odcisków nie mieć. A są jakieś nowe?
No, także dlatego mam stare, no.
Tam są nowe jakieś.
Te są nowe i to, ale to nie są moje. Też to musi być. Yy, o, no, mam, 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 czekaj, czekaj.
Jabłko.
Mam ten. Ja.
Aha.
Aha, aha.
Co to jest? A to jest ten, Play.
To jest Switch. Tak, to trochę do grania, no. Jest FIFA, jest Fortnite.
Co jeszcze masz? Ale osiemnaście, stara FIFA.
Tak, tak, stare, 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 stare.
Fortnite'a grasz?
Nie, nie, nie za bardzo.
A w Minecrafta?
Spróbowałem raz. Yy, też nie, ale to są te Switch, takie, takie różne rzeczy, możemy razem grać z Jorge'em i tak, wiesz.
Okej. On, Jorge też ma Switcha?
Yy, nie, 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 ale możemy z tym jednym razem grać. Jeśli to tak ściągniesz?
Jak? Tylko tak, że co, że...
No wiesz, tak ściągasz i ja mam jednego i Jorge drugiego i walczymy.
Aha, tak. Okej. Dobra, a można też na telewizor to rzucić, czy nie?
Tak, tak, ale nie mam, zapomniałem kabel.
Dwa książka?
Ty, książka. Po hiszpańsku?
Ta, ta, ta. Po hiszpańsku?
O, o szachach? Ajedrez?
Zbrodnia, zbrodnia y lo resuelven con el ajedrez.
Zbrodnia. A rozwiązują to szachami. A druga książka?
Ta, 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 ta. A druga książka, La paradoja.
Czyli?
Eh, es acerca del li liderazgo.
Jak być liderem?
Liderazgo, yes.
Co jesteś liderem? Strzelców u nas.
No, no, buddy, buddy, es...
Ale jesteś liderem snajperów, bramki.
Ah, de goles, eh, goles sí.
Tak. O, co ty masz?
Uuu!
Naprawdę?
A to...
Ale...
Nowy, no, no.
Tu...
Grać przeciwko mnie, ale nie wygląda dobrze, wiesz?
Okej. W sumie...
I teraz ja wygramy i Uros kraj.
Okej.
<laughs>
Nie wygrał jeszcze przeciwko mnie. Czekaj.
You open?
O kurczę, czekaj, czekaj. Nie, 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 jeszcze raz.
Dobra, to...
Powtórzymy.
Ty.
Kurwa, ale nie widać dobrze, wiesz?
To wszystko?
Uuu! Top!
Teraz jest tak.
El fuego. <laughs>
Światło, zobacz. I środek!
Będziemy grali tutaj drużynę sparring z twoją byłą drużyną, tak?
No tak, tak, to jest e, drużyna N K Celje.
Jak się nazywa drużyna?
To jest, e, to jest mój kraj, tam, e, tam pierwszy raz, e, mój pierwszy pro, klub profesjonalny.
Celie. Okej.
E, także no super, jestem, e, bardzo się cieszę, no, tego meczu i, e, i widać też, oni będą mieszkali tu obok hotelu. E, mam kilka przyjacieli tam jeszcze i no super, super będzie mecz, no, no super.
Fajnie. To zagramy z nimi. Kiedy gramy z nimi?
E, trzeci mecz?
Trzeci mecz. A kiedy gramy pierwszy?
Za dwa dni.
Czyli w środę.
No.
W środę pierwszy mecz.
Eh, Ludogorets, ¿no?
W środę,
Eh,
Si, si, si.
Miércoles, gramy mecz.
miércoles, eh, eh, gramy Ludogorets, match.
Ludogorets.
Da, da, da.
No to dobrze.
Dobrze, dobrze, ja chcę grać, ja chcę wygrać i ja chcę strzelić bramki.
Czyli...
My w pokoju tu gadamy tylko po polsku, ja uczę go, wiesz.
Tak, tak, tak. Zawsze, zawsze po polsku.
Dobra, zwierzę.
E, teraz mo moje, e, możemy grać uno,
E, Uno.
W Uno zagracie.
Uno gramy teraz.
uno, ta, ta, ta. Ah.
Nie, lepsze grasz tak na żywo, nie? Tak normalnie.
Okej. Super.
Classic.
Powiedz mi, a masz jakąś taką grę na telefon jakąś?
Telefon.
No?
Eh, no, ale...
Gra na telefon jakaś? Nie.
Eh, nie, wolę...
Boli plecy.
Na żywo.
Osoba, osoby, osoby.
Na żywo, osoba, tak.
Con la, con la persona.
Dobra, to co, rozpakowani jesteście i gracie w Uno.
Mniej więcej, no tak, teraz rozpakujemy, gramy Uno i później dam spać Jorge tutaj i to jest to.
Wy jesteście s...
<laughs>
No dobra, no to co, to w takim razie życzę wam miłego wieczoru i jutro do pracy, tak?
Dziękuję bardzo, no tak, jutro dalej.
Pozdrawiam naszych kibiców, bo nas oglądali.
No tak, e, my pozdrawiamy każdego kibica, który ogląda ten, ten wideo i, i wszystkich, że będzie kibicowali też na, na naszych meczach normalnie.
Ty pozdrawiasz kogoś?
Eh, Piast Gliwice. <laughs>